Szanowni Państwo, zapraszam bardzo serdecznie do wysłuchania kilku nagrań radiowych pod wspólnym tytułem Wolność i godność człowieka we współczesnych sporach bioetycznych. Cykl obejmuje sześć audycji i jest przeznaczony dla studentów, dla słuchaczy zainteresowanych etyką, bioetyką, współczesnymi, jakże trudnymi dyskusjami światopoglądowymi. W wielu krajach obecnie toczą się bardzo poważne, trudne spory moralne, które dotyczą między innymi eutanazji, samobójstwa wspomaganego medycznie, zapłodnienia in vitro, inżynierii genetycznej, macierzyństwa zastępczego. Rozwiązywanie trudnych zagadnień bioetycznych zależy w dużym stopniu od przyjętych i akceptowanych poglądów filozoficznych. Bez określenia podstawowych pojęć filozoficznych, takich jak osoba, godność człowieka, wolność czy prawo naturalne, wszelkie debaty dotyczące stosowania metod sztucznego zapłodnienia czy legalizacji eutanazji są pozbawione solidnego fundamentu. Głównym celem sześciu audycji jest zwrócenie uwagi na to, że kluczową rolę we współczesnych sporach bioetycznych odgrywa właściwe rozumienie wolności i godności człowieka. W cyklu, do którego wysłuchania zapraszam, proponuję sześć następujących zagadnień. Pierwszy temat: bioetyka i spory bioetyczne. Drugie zagadnienie: charakterystyka godności człowieka. Trzeci temat naszego cyklu: wolność i moralność autonomiczna. Czwarte zagadnienie: spór o ustawę bioetyczną we Francji. Piąty temat: eutanazja, a wolność i godność człowieka. I ostatnie, szóste zagadnienie: etyczne aspekty macierzyństwa zastępczego. Przechodząc do tematu pierwszej audycji, do pierwszego nagrania, którego tematem jest bioetyka i spory bioetyczne, Warto zauważyć, że w naszej epoce historycznej szczególnego znaczenia nabiera refleksja bioetyczna, która pomaga wypracować ocenę moralną nowych zagadnień związanych przede wszystkim z szybkim rozwojem genetyki, medycyny czy mikrobiologii. Warto na początku postawić pytanie, czym jest w ogóle bioetyka? Jak rozumieć bioetykę? Czym są spory bioetyczne? Etymologia pojęcia bioetyka to są dwa greckie słowa bios – życie i etos – zwyczaj, obyczaj. Bioetyka to inaczej etyka życia. Można określić tę dziedzinę wiedzy jako część etyki filozoficznej, która ustala oceny i normy moralne w związku z ingerencją w życie ludzkie w granicznych sytuacjach jego powstawania, trwania i śmierci. Bioetyka dotyczy bezpośrednio życia i zdrowia człowieka, pośrednio środowiska, w którym żyje. Refleksja bioetyczna ma wyraźny profil interdyscyplinarny i angażuje takie dziedziny wiedzy jak biologia, medycyna, prawo czy filozofia. Oczywiście warto w tym miejscu podkreślić, że nie ma jednej uniwersalnej bioetyki. Jest to pojęcie w pewnym sensie wieloznaczne. Będą modele bioetyczne, które podkreślają perspektywę prawną, będą różne koncepcje bioetyki religijnej, konfesyjnej, teologicznej tworzonej w obrębie islamu czy judaizmu. Natomiast w ramach tego cyklu nagrań radiowych bioetyka jest rozumiana jako część etyki filozoficznej, a w ramach etyki filozoficznej próbujemy mówić o tym, co jest dobre, a co złe, odwołując się do ludzkiego rozumu. Dlaczego dzisiaj bioetyka jest tak bardzo aktualna? Warto zauważyć, że na tematy bioetyczne można prawie każdego dnia spotkać różnego rodzaju materiały w radiu, w telewizji czy w internecie. I chciałbym tutaj w tym miejscu przywołać książkę amerykańskiego myśliciela Francisa Fukuyamy z roku dwa tysiące drugiego pod tytułem Koniec człowieka. Konsekwencje rewolucji biotechnologicznej. Dwa lata później to opracowanie ukazało się także w języku polskim. Czym jest rewolucja biotechnologiczna i jaki jest jej związek ze współczesnymi sporami bioetycznymi? Otóż rewolucja biotechnologiczna dotyczy poszukiwania nowych form zastosowania nauki i technologii do modyfikowania organizmów żywych, mikroorganizmów, roślin, zwierząt i ludzi. Biotechnologia niewątpliwie stanowi dzisiaj jedną z najszybciej rozwijających się dziedzin wiedzy. Prawie każdego dnia środki masowego komunikowania podają nam nowe informacje dotyczące między innymi prób klonowania człowieka, genetycznego modyfika- modyfikowania zwierząt i roślin, wprowadzania na rynek żywności zmodyfikowanej genetycznie, nowych sposobów pozyskiwania komórek macierzystych. Wielu naukowców twierdzi, że rewolucja biotechnologiczna dotknie wszystkich wymiarów naszego życia. Wpłynie w najbliższych dziesięcioleciach, w najbliższych stuleciach na sposób odżywiania się, przeżywania macierzyństwa, rozumienia narzeczeństwa, zawierania związków małżeńskich, rodzenia dzieci i ich wychowania. Wszystko wskazuje na to, że wszystkie aspekty naszego życia indywidualnego i społecznego zostaną poważnie zmienione w wieku zdominowanej przez rewolucję biotechnologiczną. Amerykański uczony Francis Fukuyama pyta nawet, czy w konsekwencji obecnej rewolucji biotechnologicznej nie grozi nam w przyszłości, w cudzysłowie, poczłowieczy świat. Nastałby on wtedy, gdybyśmy doprowadzili przy użyciu nauki i technologii do zmiany istoty człowieka, to znaczy jego natury, jego wewnętrznej istoty, jego człowieczeństwa. W tym kontekście wolno sądzić, że obecny moment historyczny to rozdroże dziejów naszego ludzkiego gatunku. Dotychczas człowiek przetwarzał świat wokół siebie. Dziś uzyskał możliwość ingerencji w samo jądro swojej ludzkiej tożsamości. I chciałbym w tym miejscu przywołać cytat z książki Fukuyamy.
Wielu ludzi uważa, że poczłowieczy świat, pisze Fukuyama w książce Koniec człowieka, będzie wyglądał podobnie jak nasz. Będzie wolny, równy, bogaty, opiekuńczy i współczujący. Lecz my będziemy dysponować lepszą opieką zdrowotną, będziemy dłużej żyć i być może będziemy bardziej inteligentni. Poczłowieczy świat może być jednak o wiele bardziej schierarchizowany i nastawiony na rywalizację niż obecny, przez to zaś pełen konfliktów społecznych. Może być światem, w którym pojęcie wspólnego człowieczeństwa zatraci swój sens, ponieważ zmieszamy geny ludzkie z genami tak wielu innych gatunków, że nie będziemy już dokładnie wiedzieć, czym jest czy kim jest człowiek. Może to być świat, w którym przeciętna osoba żyje sto lat i siedzi w domu starców, czekając na nieosiągalną śmierć. Może to też być rodzaj łagodnej tyranii, pokazanej w nowym, wspaniałym świecie, gdzie wszyscy są zdrowi i szczęśliwi, lecz zapomnieli już, co znaczą nadzieja, strach czy walka. Koniec cytatu. Francis Fukuyama twierdzi, że wchodzimy w epokę, w której biotechnologia będzie miała możliwość zmiany cech ludzkiego gatunku. Jego zdaniem w przyszłości będziemy mogli świadomie kierować ewolucją człowieka. W związku z tym, że nowoczesne technologie stwarzają także poważne zagrożenia dla naszego gatunku i całego stworzenia, należy wprowadzać jasne ograniczenia i precyzyjne regulacje prawne. Dlatego sprawą podstawową jest obrona koncepcji natury ludzkiej, na której opierają się prawa człowieka. Jeśli rezygnujemy z kategorii natury ludzkiej, oddajemy osobę ludzką i jej przyszłość w ręce naukowców, którzy chcieliby ingerować bez żadnych ograniczeń w naszą tożsamość, tworząc nowego, wspaniałego człowieka. Oczywiście rewolucja biotechnologiczna rodzi poważne spory bioetyczne. Co w obrębie tych rewolucyjnych zmian, które dokonują się na naszych oczach, jest rzeczywiście dobre, a co złe? Co służy dobru człowieka, a co może mu wyrządzić ogromną szkodę? Jak oceniać nowe metody?
W jaki sposób oceniać to, co nam dzisiaj proponuje rewolucja naukowo-techniczna? Jakie normy prawa należy stanowić, jeśli chcemy chronić ludzką wolność i ludzką godność? W tym miejscu chciałbym podać bardzo spektakularny przykład, który potwierdza, jak głębokie są obecnie zmiany spowodowane rewolucją biotechnologiczną. I ten przykład dotyczy Wielkiej Brytanii. Otóż od kilkunastu lat jest dozwolone w tym kraju klonowanie ludzi w celach terapeutycznych. Gdy chodzi o kwestie z pogranicza etyki i medycyny, prawo brytyjskie jest najbardziej liberalne na całym kontynencie europejskim. Wymieranie anglikanizmu i innych denominacji chrześcijańskich otwarło w tym kraju na oścież wrota głębokiej rewolucji w kwestiach moralnych i bioetycznych. Już w styczniu dwa tysiące pierwszego roku rozpoczęto na Wyspach Brytyjskich debatę parlamentarną mającą na celu określenie zasad klonowania ludzkich embrionów w celach medycznych. Odpowiednia ustawa została ostatecznie przegłosowana w marcu dwa tysiące drugiego roku. Nowe prawo dopuszcza wykonywanie eksperymentów dotyczących klonowania ludzi w celach medycznych pod warunkiem zatwierdzenia programu badań przez specjalną komisję etyczną. Pierwsze pozwolenie na tego rodzaju badania uzyskali naukowcy z Uniwersytetu w Newcastle w roku dwa tysiące czwartym. Klonowanie terapeutyczne, czy w celach terapeutycznych, w odróżnieniu od klonowania w celach prokreacyjnych i reprodukcyjnych, nie prowadzi do stworzenia nowego dorosłego osobnika, ale polega na trwającej do dwóch tygodni hodowli zarodków ludzkich w celu uzyskania komórek macierzystych. W warunkach laboratoryjnych tworzy się nowe ludzkie embriony, ich rozwój trwa maksymalnie dwa tygodnie, następnie nowe ludzkie życie jest niszczone po to, aby pobrać komórki macierzyste, które są następnie wykorzystywane do badań związanych z nowymi formami leczenia różnego rodzaju chorób. No, to jest przykład z Wielkiej Brytanii, które, który nam bardzo wyraźnie pokazuje, jak szalone zmiany powoduje współczesna rewolucja biotechnologiczna i jak ta rewolucja rodzi wiele pytań moralnych czy bioetycznych i na te trudne pytania będziemy szukać odpowiedzi w najbliższych dziesięcioleciach. Warto w tym miejscu zapytać, jakiej bioetyki potrzebujemy dzisiaj? To znaczy, od jakiego modelu bioetyki możemy uzyskać właściwe odpowiedzi na te wszystkie pytania, które rodzą się we współczesnych sporach bioetycznych. Otóż bioetyka przede wszystkim musi wiedzieć, kim jest osoba ludzka. Podstawą każdej refleksji bioetycznej jest rozróżnienie między światem osób a światem rzeczy. Osoba stanowi zawsze jedność złożoną z organizmu materialnego i duszy duchowej. Dlatego można zdefiniować osobę ludzką jako ducha wcielonego. Osoba ma absolutną, niezbywalną godność. W konsekwencji nie może stać się przedmiotem czy środkiem do osiągnięcia jakiegoś konkretnego celu. Każde działanie o charakterze bioetycznym powinno respektować godność osoby ludzkiej. Można sformułować sześć konkretnych zasad, które powinny strzec świętej godności mieszkającej w każdym człowieku i o tych zasadach powinni pamiętać zawsze bioetycy, którzy chcą rozstrzygać współczesne spory bioetyczne. Pierwszą zasadę stanowi absolutna wartość życia ludzkiego i jego nienaruszalność. Życie ludzkie jest nie tylko procesem organicznym, ale jest życiem osoby, która ma swoją godność i prawa. I jeśli w ramach analizy jakiegoś sporu bioetycznego chcemy ocenić taką czy inną procedurę biotechnologiczną, to przede wszystkim trzeba pamiętać o tej pierwszej zasadzie dotyczącej ochrony życia ludzkiego i jego godności. Drugą zasadę stanowi nierozłączna więź między życiem, wolnością i prawdą. Te trzy dobra są nierozdzielnie jako ogniwa połączone, jako ogniwa tego samego łańcucha. Gdy się niszczy jedno z nich, giną także pozostałe. W sporach bioetycznych trzeba zawsze widzieć ten połączony łańcuch życia, wolności i, i prawdy. Trzecia zasada brzmi następująco. Poznawać nie po to, aby manipulować, ale żeby leczyć. Czwarta zasada mówi, że nie wszystko, co jest technicznie możliwe, musi być jednocześnie moralnie dopuszczalne. Wolność badań naukowych i godność osoby powinny iść zawsze w parze. Nowe możliwości nauki czy biomedycyny muszą służyć człowiekowi, a nie jego destrukcji.
Piąta zasada zwraca uwagę na to, by prawa państwowe chroniły dobra osoby. W sposób szczególny należy się sprzeciwiać tym prawom, które nie gwarantują podstawowego prawa człowieka, czyli prawa do życia. Szósta zasada odnosi się do kategorii tak zwanego podwójnego skutku i tę zasadę podwójnego skutku zawsze warto stosować w różnego rodzaju sporach bioetycznych. Otóż zgodnie z zasadą podwójnego skutku czyn ludzki może mieć poza efektem chcianym bezpośrednio inny efekt pośredni, który jest konsekwencją jedynie tolerowaną i w żaden sposób niechcianą jako cel czy środek. Przykładem może być łysienie czy utrata włosów jako uboczny efekt stosowanej czy przyjmowanej chemioterapii. W tym kontekście jest czymś niezwykle istotnym proporcjonalność między efektem dobrym a efektem złym. Na przykład nie wolno u kobiety oczekującej narodzin swego dziecka leczyć przeziębienia przy użyciu substancji, która mogłaby doprowadzić do poronienia. Szanowni Państwo, bioetyka stanowi część etyki filozoficznej, która ustala oceny i normy moralne w związku z ingerencją w życie ludzkie w granicznych sytuacjach jego powstawania, trwania i śmierci. Przy rozwiązywaniu współczesnych sporów bioetycznych należy przede wszystkim dążyć do ochrony ludzkiej godności. Człowiek ma absolutną, niezbywalną godność. W konsekwencji nie powinien stawać się towarem, przedmiotem czy środkiem do osiągnięcia jakiegoś konkretnego celu. Dziękuję za uwagę.